Witam Państwa i zapraszam na aktualności ratajskie. W bieżącym wydaniu naszego programu powracamy do sprawy progów spowalniających na ulicy Piłsudskiego. Rada Osiedla Żegrze zorganizowała sondę internetową, w której mieszkańcy mogą ocenić, czy progi się sprawdzają, czy też nie. Jakie opinie przeważają, szczegóły za chwilę. A o czym jeszcze powiemy w aktualnościach? Gdzie są plany miejscowe dla osiedla Lecha i Czecha? Bezpieczne miejsce do trenowania parkour. Wstępna koncepcja przebudowy ronda Rataje. Zapraszamy! Miasto pracuje nad wstępną koncepcją przebudowy ronda Rataje. Znamy już pierwsze szczegóły. Zgodnie z zapowiedziami na środku ronda powstaną jezdnie dla autobusów. Tak wygląda wstępna koncepcja przebudowy ronda Rataje. Zawiera plany dość dokładnie określające przebieg jezdni oraz torów tramwajowych. Prace nad nią zakończyły się pierwszego września. Z koncepcji wynika jednoznacznie, że miasto trzyma się zapowiedzi z marca tego roku. Wtedy to urzędnicy ogłosili, że niemożliwe jest poprowadzenie ruchu samochodowego w tunelu pod rondem, byłoby to zbyt kosztowne. Zamiast tego zaproponowano szeroki remont. Z koncepcji wynika, że na środku ronda oprócz torów tramwajowych mają pojawić się jezdnie dla autobusów. Autobusy będą mogły jeździć również po przystosowanych do tego torowiskach tramwajowych. Wspólne będą również przystanki. Wybudowane zostaną również nowe drogi rowerowe i chodniki. Przebudowie ulegnie sygnalizacja świetlna. Koncepcja jest miastu potrzebna do ubiegania się o dofinansowanie ze środków Unii Europejskiej. Dodatkowo w sprawie zmian na rondzie mają odbyć się konsultacje z mieszkańcami. O wszelkich terminach będziemy Państwa informować. Progi spowalniające na ulicy Piłsudskiego to nadal gorący temat. Rada Osiedla Żegrze daje mieszkańcom szansę wypowiedzenia się w tej sprawie na swojej stronie internetowej. Co wynika z tej sondy?
No na samym środku drogi, nie wiadomo dlaczego. Szczerze powiedziawszy, to po co to jest w ogóle?
Progi zwalniające, bo o nich mowa, pod koniec lipca pojawiły się przy nowym przejściu dla pieszych i rowerzystów na ulicy Piłsudskiego. Mają zapewnić bezpieczne przedostanie się przez jezdnię z parku Rataje do parku na osiedlu Oświecenia. Miasto zdecydowało się tutaj je zamontować, pomimo negatywnych opinii lokalnych działaczy oraz mieszkańców. Rada Osiedla Żegrze postanowiła sprawdzić, czy ci ostatni podtrzymują swoje zdanie na temat progów.
Rada Osiedla Żegrze kilka dni temu na stronie internetowej osiedla uruchomiła sondę do mieszkańców.
Na której mieszkańcy mogą wypowiedzieć się właśnie, czy wolą zastosowanie tych progów obecnych, czy, czy może woleliby jednak sięgnięcie po sygnalizację świetlną.
W sprawie progów już wypowiedziało się kilkudziesięciu mieszkańców, z czego znaczna większość jest niezadowolona. Wielu z nich nie tylko oddało głos, ale i napisało swój komentarz.
Progi nie sprawdzają się, wielu kierowców nie zwalnia, a przejeżdża dwoma pasami. Sygnalizacja na przycisk będzie lepszym pomysłem. Oznakowanie jest umiejscowione zbyt blisko progów, samochody rozpędzone nie są w stanie odpowiednio szybko zareagować. Są niefunkcjonalne, kierowca skupia się na zwalnianiu i na przeszkodzie, a nie na tym, czy na przejściu jest pieszy bądź rowerzysta. Poza tym niszczy zawieszenie samochodu. Już lepsze byłyby światła przynajmniej migające. Wszyscy zwalniają, poza autobusami.
Nie trudno zauważyć, że progi zwalniające nie spełniają swojego zadania. W krótkim czasie okazało się, że kierowcy przejeżdżają pomiędzy nimi, przecinając linię ciągłą. Rzadko który kierowca rozejrzy się, czy rowerzysta chce przejechać przez jezdnię, a do tego nie wszyscy kierowcy autobusów w ogóle zwalniają przed pasami. Radni liczą na to, że progi w przyszłym roku znikną.
Wszyscy mamy w pamięci deklarację pana prezydenta Włodarskiego, że jeżeli zastosowane progi nie będą się sprawdzały, nie będą, mieszkańcy nie będą z nich zadowoleni, to bardzo, bardzo prawdopodobne jest to, że w tym miejscu pojawi się sygnalizacja świetlna.
Osoby, które jeszcze chciałyby wypowiedzieć się w sprawie progów, mogą oddać swój głos na stronie internetowej w w w kropka żegrze poznań kropka p l.
Wygląd elewacji oraz otoczenie budynku na ulicy Zamenhofa sześćdziesiąt trzy budzą wątpliwości mieszkańców naszej dzielnicy. Czy jest szansa, że to miejsce w przyszłości będzie wyglądać lepiej, to sprawdzała nasza reporterka.
Rataje, często zwane sypialnią Poznania, głównie ze względu na dużą liczbę bloków i wieżowców. Nasza dzielnica to jednak nie tylko one. W krajobraz Rataj wpisane są także tak zwane wille miejskie lub punktowce. Niektóre z nich jednak tego krajobrazu nie wzbogacają, wręcz przeciwnie, ich wygląd i okolica pozostawia wiele do życzenia. Mieszkańcy zwrócili nam uwagę, że estetyka tego budynku przy ulicy Zamenhofa sześćdziesiąt trzy szczególnie szpeci okolice. Jeszcze kilka dni temu budynek wyglądał tak, dziś po naszej interwencji został wyczyszczony, jednak nadal nie prezentuje się najlepiej. Zarządcą nieruchomości jest Z K Z L. Czy jest szansa na gruntowne pomalowanie budynku?
W przyszłym roku planujemy przeznaczyć większe środki finansowe na budownictwo mieszkaniowe, ale też na utrzymanie zasobu. Także no, będziemy typować po kolei.
O tym, czy zostanie odmalowany w przyszłym roku właśnie ten budynek, będziemy Państwa informować. Wątpliwości mieszkańców wzbudziła jednak także okolica punktowca. Po sąsiedzku stoi tutaj ta budka. Kiedyś był tutaj salon gier, dziś nie wiadomo, kto z obiektu korzysta. Oficjalnie właściciel kilka miesięcy temu chciał otworzyć tu warzywniak, ale nie dostarczył do Zarządu Zieleni Miejskiej odpowiednich dokumentów. Zdaniem jego pracowników pawilon jest wybudowany niezgodnie z prawem, a do tego wykorzystywany niezgodnie z przeznaczeniem.
Uzyskaliśmy informację, że jednak jest tam hałas, jakiś tapczan i, i, i telewizor jest tam w tym, w tym pawilonie, więc no, przede wszystkim jest niezgodnie z, jakby z, z tym, z, wykorzystywany ten pawilon, z tym, co przewidywał tam właściciel.
Dlatego sprawa trafi do sądu, a budka prawdopodobnie zostanie zdemontowana.
Gdzie są plany miejscowe dla osiedli Lecha i Czecha, pytają mieszkańcy. Stowarzyszenie Razem dla Chartowa wystosowało petycję do prezydenta z żądaniem przyspieszenia prac projektowych. Osiedla Lecha oraz Czecha nadal nie są objęte miejscowymi planami zagospodarowania przestrzennego. Są to dokumenty, które regulują, co i gdzie na osiedlu można wybudować, ale w przypadku Rataj plany mają dodatkowej zabudowie zapobiec. Prace nad nimi trwają jednak od kilku lat i ich końca nie widać. Z tego względu Stowarzyszenie Razem dla Chartowa wystosowało petycję do prezydenta z prośbą o przyspieszenie prac, a konkretnie o ponowne wyłożenie do publicznego wglądu planu dla osiedla Czecha.
Chcieliśmy wiedzieć po pierwsze, kiedy prezydent miasta ponownie wyłoży miejscowy plan, a także zaproponowaliśmy konkretne zmiany.
Chodzi o to, aby plany były uchwalone nie tylko szybko, ale również zawierały korzystne dla mieszkańców zapisy. W szczególności dotyczy to kwestii garaży przy ulicy Wiatracznej, wokół których trwa spór. Przedstawiciele Miejskiej Pracowni Urbanistycznej tłumaczą, że to właśnie ten problem blokuje dalsze prace.
Na dzień dzisiejszy sytuacja jest taka, że procedowanie obu miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego, zarówno osiedla Lecha, jak i osiedla Czecha, uzależnione jest od rozwiązania problemów garaży, które znajdują się wzdłuż ulicy Wiatracznej. Garaże te są objęte tymi opracowaniami planistycznymi, stąd rozstrzygnięcie tego problemu no, będzie decydowało o dalszych krokach w związku z tymi projektami.
Garaży jest ponad trzysta, mieszkańcy nie mają pewności, czy będą mogli dalej z nich korzystać. Stoją one na miejskim gruncie. Urzędnicy proponowali, aby mieszkańcy mogli użytkować garaże jeszcze przez dziesięć lat. Później mogłyby tu powstać piętrowe parkingi, usługi lub nawet hotel. Mieszkańcy nie mieli jeszcze okazji oficjalnie odnieść się do tej propozycji, ale wiadomo, że przynajmniej dla części z nich jest ona nie do przyjęcia.
Ja osobiście nie, trudno mi się wypowiadać za, za, za użytkowników, tu za mieszkańców naszych, ale w mojej ocenie to nie jest rozwiązanie problemu.
Mieszkańcy nie mają również pewności co do planów miasta na ten teren.
Rozumiem, że miasto ma swoją wizję, natomiast czasami trudno stwierdzić, jaka to jest wizja. Problemem też jest to, że od samego początku władze miasta nie powiedziały jednoznacznie, czego chcą na tym terenie.
Uchwalenie planów jest ważne, ponieważ mogą one zapobiec w przyszłości powstawaniu niepożądanej zabudowy na osiedlach. O rozwoju sytuacji wokół ratajskich planów będziemy Państwa informować w aktualnościach ratajskich. Bezpieczne miejsce do trenowania parkour powstaje na Ratajach. Na razie trwa jeszcze budowa, ale już od października wszyscy miłośnicy miejskich sportów będą mogli sprawdzić się na nowym obiekcie.
Obecnie to miejsce to jeszcze plac budowy, ale w drugiej połowie października ma być już tak. Powstaje tu plac do treningu parkour i street workoutu.
To są sporty typowo uliczne, polegające na wykorzystywaniu drążków, murków do przemieszczania się z jednego punktu do drugiego. I to jest głównie parkour, a street workout to jest taki trening fizyczny z wykorzystaniem również drążków.
Plac został zgłoszony w zeszłym roku jako jeden z projektów do budżetu obywatelskiego i uzbierał wystarczającą ilość głosów do jego realizacji.
Nie było wcześniej takiego miejsca, takiego bezpiecznego, gdzie można było to w takiej formie trenować. Tutaj ten park będzie przystosowany właśnie w, głównie pod kątem bezpieczeństwa, znaczy będzie tutaj specjalna nawierzchnia typu E P D M, która będzie amortyzowała upadki i cały park jest zaprojektowany też w taki sposób, żeby był jak najbezpieczniejszy dla osób, które będą tutaj ćwiczyć.
Teraz pomysłodawcy zapowiadają, że będą się tutaj odbywały zorganizowane zajęcia.
Jest plan właśnie, żeby zorganizować tutaj zajęcia głównie dla dzieci i młodzieży. Będą to zajęcia z technik parkurowych właśnie w, na terenie takim bezpiecznym.
Pomysłodawcy placu zakładają, że zajęcia mogłyby ruszyć na wiosnę przyszłego roku.
Policja poszukuje Tomasza Rozmacińskiego od dwudziestego szóstego sierpnia, rodzina nie ma z nim kontaktu. Zaginiony ma dwadzieścia pięć lat, sto osiemdziesiąt trzy centymetry wzrostu, jest szczupłej budowy ciała, ma długie, ciemne, kręcone włosy do ramion, zielone oczy. W dniu zaginięcia był ubrany w czarne spodnie i buty oraz czarną koszulkę na krótki rękaw z czerwonym motywem z filmu Gra o Tron. Osoby posiadające informacje na temat miejsca jego pobytu proszone są o kontakt z policją pod numerami telefonów sześćdziesiąt jeden osiem cztery sto dwadzieścia cztery jedenaście lub sześćdziesiąt jeden osiemdziesiąt cztery sto dwadzieścia cztery dwanaście oraz także pod dziewięć dziewięć siedem. W ubiegły weekend dziesiątego i jedenastego września ponad sześć tysięcy uczestników Skoda Bike Challenge przejechało ulicami między innymi naszej dzielnicy. Wyścig startował z Nadmalty. Można było pokonać jeden z czterech dystansów na sto dwadzieścia, pięćdziesiąt, osiemnaście czy pięć kilometrów. Największym powodzeniem cieszyła się trasa pięćdziesięciokilometrowa, na którą zapisało się ponad dwa tysiące sto osób. Najmłodszy uczestnik Skoda Bike Challenge miał trzy, a najstarszy osiemdziesiąt dwa lata. Na starcie stanęło prawie trzysta dzieciaków. Kolejna edycja imprezy już za rok.
To już wszystko w tym wydaniu Aktualności Ratajskich. Następne dwudziestego drugiego września, jak zwykle w czwartek o szesnastej trzydzieści. Dziękuję Państwu za uwagę, życzę udanego tygodnia. Do zobaczenia.